Jak walka bossów normalnie, na szczycie wieży. O tak. Moje podboje trwają tutaj twardo. Kolejne miasto, które chcemy podbić, to Danaustika i chcemy ją podbić tak, żeby weszła w nasze posiadanie. Jak widać, mam tu całkiem, całkiem niezłą armijkę. Jest to armijka dosyć, dosyć zacna, no bo jak sobie zobaczycie, mamy tutaj bardzo dużo różnych jednostek, które pomagają nam w wojnie. I skąd te jednostki się biorą? Ano proszę was bardzo, stąd. Jeżeli wejdziemy w Kingdom i klany, to zobaczcie, ile uzyskałem różnych dziwnych tutaj wasali. I też jak widać po pieniądzach straciłem kupę, kupę pieniędzy. Miałem 2 miliony, zeszliśmy do miliona prawie. No staram się jakoś zarabiać, ale idzie to dosyć ciężko. Generalnie chodzi o to, że podczas walki z różnymi typami, gadałem z nimi, oni zadeklarowali się, że chcą do mnie dołączyć i takim sposobem dołączyli razem z pewnymi zamkami, z miastami, więc życzyli sobie, żeby im troszkę pieniędzy dać. No, jak daliśmy im pieniądze, no to wtedy, prawda, dali nam też te zamki. Tylko że o, tutaj mamy gościa, który ma influence minus 80, więc to jest typ, którego powinniśmy wesprzeć jak najszybciej. Że on ma tylko Korenia Castle, nie zależy nam za bardzo na Serandonie. Jest to klan tier 4, tylko dwie osoby, więc to nie jest jakaś ważna jednostka. Zamek też nie jest jakiś ważny, możemy go odbić. Najważniejsza jest teraz dla nas Danaustika. Danaustika, którą chcemy jak najszybciej podbić. Wzmocnijmy sobie tutaj Cohesion na maksa. Influenza dostaje 43 na dzień za sprawą różnych praw, które wprowadziłem. Hubier Buildings, Quasira, Senat, Noble Retinue, Council of the Commons. Nie wiem właśnie, co to do końca jest, skąd się to bierze. Nie wziąłem żadnego prawa, jednak mi to dało. Ale jak widać, no, mamy spory wpływ tutaj na państwo, więc z każdym dniem będziemy mogli sobie polepszyć stosunki z innymi typami. To jest bardzo ważne, szczególnie w późniejszych etapach, bo no, trzeba sobie poprawiać z nimi relacje. Więc budujmy sobie tutaj rzeczy do podbicia miasta, do Danaustiki. To jest miasto, które zależy mi, żeby posiąść, ponieważ mamy bardzo mało miast, jeśli chodzi o mnie jako lidera. Proszę, tutaj jeszcze musimy cohesion na maksa, trzeba o tym pamiętać, bo to bardzo szybko spada. No i jest ostatnie wybudowane. I teraz taki mały sekret wam zdradzę. Jeżeli postawimy sobie może po jakiejś fajnej stronie, powiedzmy od strony frontowej, gdzie jest brama, postawimy sobie dowolną rzecz, czy to balistę, czy trebuszet, czy różnego tego typu rzeczy, to generalnie ta balista zostanie zniszczona, ale jeżeli zdążymy w odpowiednim momencie spauzować, czyli teraz, i zrobimy Lead Army to Assault, to wtedy w tym momencie jest to katapulta będzie brała udział w bitwie. Jak już rozpocznie się bitwa, no to trzeba tutaj porozkładać odpowiednio jednostki. Zauważyłem, że nie ma to jakiegoś większego wpływu na jakby postęp tutaj podbijania zamku, jednakże ma to wpływ na przyspieszenie tych początkowych faz, dlatego ja zawsze się staram, akurat tutaj mamy bardzo blisko siebie rozłożone te wieże, mamy blisko siebie też taran, bardzo blisko mamy też tą katapultę, więc tutaj bez większego znaczenia, gdzie to ustawimy. Ale generalnie chodzi o to, żeby jednostki stawiać w miarę jak najbliżej wież i jak najbliżej katapult, bo czasami zdarza się, że jedna katapulta jest gdzieś umieszczona tam, hen daleko i zanim jednostki dojdą, to zdążą to rozwalić. Więc starajcie się umieszczać właśnie bliziutko, jak najbliżej, wy tutaj. No i po prostu rozpocznijmy bitwę. Więc teraz tak, jak jednostki są fajnie tutaj ładnie rozstawione, to one będą sobie szły tutaj powolutku, będą sobie podążały za wieżą, za... Oho, widać, że strzelają tam z katapulty. No, powolutku sobie będą za wszystkim tu łazili. Nie wiem w sumie, gdzie jest ta moja katapulta rozłożona, bo ją gdzieś przegapiłem. Ale generalnie ona tu powinna być. O jest, strzelają. Samej też możemy ją obsługiwać, ale to tak nie bardzo potrafię z niej strzelać. W multiku próbowałem, no to też w miarę ciekawie to wygląda. Dawać. I jebudup. Może tam kogoś zabili, ciężko powiedzieć. Warto strzelać w bramę, wtedy przyspieszymy troszkę siege'a. No ja sobie tu generalnie zejdę z kunia i zacznę strzelać, bo nie opłaca się na koniu tutaj biegać. Nie wiem w ogóle, po co jest kawaleria na jakieś tutaj siege. Ale generalnie jednostki są bardzo mądre, prawda? One sobie tu będą stały na samym środku i będą się dawały zabijać. No nad AI-em muszę jeszcze popracować. Nie ma ładowania balisty, nie ma takiego strzelania do moich. Jeszcze nad AI-em muszę tutaj popracować. Dobra, typy leżą, nasi już tu podjechali. Te zacinanie to nie jest wina nagrania, ani nie jest wina streama. Jest wina braku optymalizacji. Moi żołnierze wchodzą, zaraz się przebiją. Trzeba uważać na balisty, bo one są w stanie rozwalić te wieże.
Typa trzeba trafić. Ty dziadu. O jest, padł balistyczny typ. Dobra. Fajnie mi się strzela tutaj w singlu, ale w multiku to jest jakaś kpina. Nie daję sobie w ogóle rady. Dobra, moi się tu zbloczyli. W ogóle cały czas biorą jedną drabinkę, więc ja tu się przez nich przepcham. Idę pomóc. Widzimy, że Siege Tower ma bardzo mało HP. Czyli balista prawie rozwaliła nam Siege Tower. Są tu. Ale mnie rozstrzelali. Jak walka bossów normalnie, na szczycie wieży. O tak. Moje armie tam jeszcze biegną. Nie wiem, skąd strzelają. O Jezusie. Nie uciekać przed waszym królem. A, jest następny. Ciap. Dobra, wieża czysta. Jeszcze nikt nie dobiegł. Aż poraziło jasnością. Nie ma takiego uciekania. Chodź tu do mnie. O ty parszywcze. Mam cię. A teraz na wieżę wszyscy. Jeżeli ustawisz go jako głównego inżyniera, czyli mamy na przykład kompaniona i ustawimy go jako inżyniera w teamie, bo możemy przypisać rolę, to on będzie działał jako inżynier. O, ile awansów, ile awansików, fajnie. Zawsze tutaj staramy się awansowywać wszystko w miarę na maksa. O, teraz tak fajnie gierka płynnie chodzi. Tutaj rekrutujemy tylko Imperialsów, bo ja chcę mieć utrzymaną jakby tylko i wyłącznie jednostki z tej samej grupy, a Prisonersów możemy wziąć w sumie dużo, bo mamy dużo miejsca na Prisonersów, więc tutaj starajmy się wziąć Militia Archer. Militia nie, Militia jest generalnie słaba, więc musimy unikać Militię. Starajmy się brać inne jednostki, które nie są opisane jako Militia. To są jedne z tańszych jednostek. Bardzo tanio się je sprzedaje, więc nie do końca się je chce, że tak powiem, brać. Wiadomo, żeby douzupełnić jakby stoki tutaj, to zawsze warto ich tutaj pocisnąć. Ile mamy miejsca? A jeszcze dużo. Jakbym wziął wszystkich, o, wszystkich mogłem wziąć, dobra. Done. Pełno lutu, pełno kasy. Lutuj done. No i jeszcze taka mała uwaga, w sumie dosyć cenna. Za każdym podbiciem, czy to miasta, czy to zamku, Udajcie się do środka, bo zobaczycie, co się tu zaraz stanie. Patrzcie, podchodzę. Tup, tup, tup. Konik dobiega do zamku i tutaj, widzicie? Na DA Party, Kuiman Party i tak dalej. Oni oddają lub sprzedają prisonersów, czyli wszelkich więźniów, lub rekrutują sobie jednostki, jeżeli takie są do rekrutowania. Tak samo jakbyśmy się zatrzymywali gdzieś tutaj po kolei po wioskach, jeżeli byśmy mieli taką armię jak teraz i widzimy, że nam się sporo uszczupliła, to warto się właśnie z naszą drużyną udawać po tych wioskach, tylko po prostu wejść i wyjść, tak? Oni już swoje tam zrobią, załatwią. Pozbądźmy się wszystkich prisonersów. No 9000, ja potrzebuję pieniędzy, więc sprzedajemy wszystkich. I zobaczmy, czy mogę sprzedać te śmieci, które tutaj zyskałem. Wszystkie bronie. Pyk. 14 tysięcy. Jakieś tam dodatkowe bronie. Pyk. Kolejne 10 tysięcy. Nie, kolejne 14, no właśnie. Raven Party. Sprzedaję jeszcze armor. Już 58 tysięcy. No koników to nie sprzedaję. Chociaż tu jest takie fajne. Resztę mogę sprzedać. No i z Michelins raczej nic nie będę brał. Na przykład sól mogę kupić, bo jest za 20. To jest cholernie tanio. <clears throat> To możemy kupić. Reszta rzeczy się generalnie tutaj nie opłaca. Moglibyśmy na przykład narzędzia sprzedać, bo widzę, że tutaj byłby biznes życia, bo za 250 idzie. Więc sprzedajemy wszystko. Cotton też się opłaca do setki posprzedawać. Leather tym bardziej się opłaca. Jewelry się opłaca jak cholera. Owce nie, hogi się opłaca. Nie owce, hogi się opłaca do setki zejść, czyli tyle. Krowy się opłaca zejść do 200. Clay się opłaca do 30. Steel, iron, hardwood się opyla do 40 na spokojnie. Charcoal, całość. Silver ore, nie, to jest cotton mi się załączyło. Silver oresy do 200 możemy opchnąć. Sól zostawimy na później. Fiszki, inne rzeczy zostawiamy. Dzięki temu dostajemy 82 tysiące, czyli w sam raz, żeby kogoś tam spłacić. No i zostaje nam kwestia teraz przydziału nowej włości, czyli jak widzimy, Danastika jest początkowo moja i mogę nią tutaj przez krótki moment zarządzać, więc to też jest bardzo ważne, że jeżeli coś podbijecie i jest generalnie słabo rozwinięte, to postarajcie się być przed komputerem, jeżeli coś będziecie zmieniali, czyli przed tym, zanim komuś coś dacie, bo wtedy on nie będzie tym zarządzał tak, jak chcecie. Czyli możemy tutaj dać na przykład pieniążki, żeby się lepiej rozwijało tutaj miasteczko. Możemy dać irygację, żeby food nam wzrósł. Też nie wiem, czy ja bym poszedł może w militia, żeby bronić to miasto. No i jak już wszystko tutaj damy pieniądze i ustawimy jakiś queue odnośnie tego, co ma się rozwijać, dopiero wchodzimy w Kingdom.
I możemy to komuś dać. Akurat tutaj chcę Canyon dostać od nas te miasto, ale ja jestem tutaj głównym gościem, który powinien posiadać te miasto, ponieważ potrzebuję więcej niż jedno miasto. Bo tak uważam, że zasłużyłem i to mi się należy i ja po prostu chcę mieć miasta. Więc mam. I dziękuję. Kolejne miasto jest moje, Danaostika. Jakoś czuję się do niej przywiązany. Z uwagi na to, że jak obejrzycie te poprzednie odcinki, to tam troszkę się do tego przywiązałem. No dobra, pozostaje mi teraz w sumie chyba zakończyć wojnę i wzmocnić szeregi, bo już jesteśmy ostro wyprani. Zacząłem z armią, która miała 1300, a mamy już chyba około 700. No tu jest 800. Więc jest generalnie słabo, powinniśmy się wzmocnić, więc jak tylko podejdę do kogoś od Kuzejtów, no to pogadam z nim, żeby tutaj zawrzeć pokój. Tylko jeszcze wam pokażę, co się stało. Popodbijałem wszystko, co się dało tutaj w okolicy, Iliakis, zameczki popodbijałem, potem ruszyłem sobie tym terenem, zahaczyłem o czerwonych. No tak w sumie to oni wytoczyli mi wojnę, więc podbiłem zamek, który mi tu stanął na przeszkodzie i jakoś tak wyszło, że podbiłem Ortigię, a w zamian za to pogadałem z typem, który przyłączył się do mnie i on dał mi w posiadanie miasto Haras razem z zamkiem, który gdzieś tu jest. On ten Veron Castle i gościu jest ze mną, dlatego jest to tak rozstrzelone. Potem łatwo poznać, że to jest jakiś jeden z wasali, który dołączył, dając mi również swoje posiadłości. I to tak zostawiłem, żeby to sobie tutaj leżało i potem będziemy podbijali fioletowych, żeby zamknąć już obszar pustynny jako mój. No bo tu już widzicie, wyszedłem całkiem daleko i jeszcze zostało mi tylko te trzy miasta do podbicia. A potem zaczniemy młócić czerwonych, czyli Sargot i innych tutaj z tego terenu. I jeszcze, jak tutaj powalczyłem sobie z typami w tej okolicy, podbijając Husenfulk, no to znalazł się typo, który jak go przyjąłem, to dał mi ten zamek, Chikant miasto i tutaj jeszcze Ortongard. Tak więc <clears throat> fajnie, że się ze nami podzielił swoim majątkiem, tylko musiałem zapłacić mu 700 tysięcy hajsu i generalnie się ostro wypukałem, ale myślę, że było warto za dwa miasta i dwa zamki, no to to jest bardzo, bardzo opłacalne. No tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Zachęcam do zostawiania komentarzy i no do następnego na razie.